Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj na początek zrobimy taki szybki unboxing paczuszki, którą chyba Wam w którymś filmie pokazywałam, ale jej specjalnie nie rozpakowywałam do tej pory, żeby móc zrobić to z Wami. I te filmy przedświąteczne przywołały we mnie te trudne do opisania, tak pozytywne, fantastyczne uczucia. Właśnie tą radość z nagrywania filmów dla Was. Mogłam sobie przypomnieć te emocje, to jak do tego się przygotowuję, jak planuję. Aczkolwiek ubolewam, że mam tak mało czasu i każdą chwilę, którą poświęcam na nagranie filmu, to ona wyszarpuję, tak, wyrywam z tego mojego codziennego dnia. Więc zaczynamy. Ja tutaj postaram się tak szybciutko rozerwać, rozkleić, cokolwiek zrobić z tym pudełkiem, abyśmy się mogli dostać do środka. Ojejku, ojejku, poruszyłam Was, więc pewnie też drżycie <laughs> dzięki temu z niepewności i z ciekawości, co tam może być. Ja się domyślam, aczkolwiek już nie jestem pewna, czy pamiętam wszystko, co może tutaj być. Ach, ta taśma. Dobra. Pierwsze koty za płoty. I już zaczynamy. Ach, tak, oczywiście. Zaczniemy od książeczek dla dzieci. Góra Mądrości. Podobno to jest seria książeczek z takim przekazem dla dzieci, aby uwierzyły w siebie, poznały te pozytywne emocje i otwarcie i tak no, odważnie szły w świat. No tak to swoimi słowami opisuję Wam, czytając to, co pamiętam z tego, co przeczytałam na stronie. Tak, ale przeczytam to, co jest z tyłu książki, więc mniej więcej będziecie wiedzieć, o co chodzi. Lisek marzył o podróżach, jednak powstrzymywał go strach przed ciemnością. Niedźwiedź bardzo chciał mieć przyjaciela, lecz ten się nie zjawiał. Obaj czekali, aż ich marzenia się spełnią, nie wiedząc o tym, że aby po nie sięgnąć, trzeba wyruszyć w drogę. Na szczęście mądra gąsienica poradziła im, by wspięli się na górę mądrości. Czy byli na tyle zmotywowani, aby dotrzeć do celu? A może droga okazała się ważniejsza niż sam cel? To historia z pięknym przesłaniem o podążaniu za marzeniami, o tym, że każdy się czegoś boi oraz jak ważna jest w życiu przyjaźń. Właśnie, no więc myślę, że ten opis już Wam nakreślił przekaz tych książeczek.
Ładne są tak, okładki, wyklejka i poczekajcie, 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 ilustracje. Właśnie te książki są bogato ilustrowane i między innymi też oprócz tego, że istotna jest ta treść i ten przekaz, to też dla mnie ważne są ilustracje. I pomimo, że nie mam już w domu takich małych dzieci, to jednak zakupiłam. Lubię książki dla dzieci. Myślę, że tak czy inaczej przydadzą się. Sama też lubię czytać takie książki. No i z racji tego, czym od czasu do czasu obecnie się zajmuję, też mi się przyda. Następna książka z tej serii Gwiazda Miłości, czy Gwiazdka Miłości, Gwiazda Miłości, też pięknie, słuchajcie, oprawiona. Nie wiem, czy to widzicie. Błyszczy się. Tak, tutaj są takie złote gwiazdki. No troszeczkę się odbija, więc widać. W środku jest tak i tak szybciutko ilustracje. Piękna, piękna. Gwiazdka Miłości. Ciepła, wzruszająca opowieść o rodzinie i byciu razem, a także o gromadzeniu doświadczeń i pięknych wspomnień, czyli o tym, co w życiu najważniejsze. Jak przeczytam, to Wam opowiem, jakie są moje wrażenia. I jeszcze dwie książeczki z tej serii. Deszcz życzliwości i Jak znaleźć szczęście. Jak znaleźć szczęście? Ciepła opowieść o przyjaźni, różnorodności, poszukiwaniu własnej drogi do szczęścia i szanowaniu wyborów innych. To tak w skrócie. To jeśli chodzi o przesłanie, bo tam jest oczywiście taka krótka informacja o bohaterach. A tutaj Deszcz życzliwości. Bajka porusza problem samoakceptacji, z którym dzieci często się mierzą. Mówi o tym, że wszyscy jesteśmy różni, ale przez to wyjątkowi. Tak, to jest bardzo ważne i istotne jest, żeby od najmłodszych lat przekazywać dzieciom, że są ważne, że to, że porównując się do innych, może im się wydawać, że są właśnie inne, to wcale nie jest złe, to jest dobre, że każdy z nas się czymś szczególnym wyróżnia. I to, że różnimy się między sobą, sprawia, że świat jest piękny i możemy się też uzupełniać w tym, co robimy chociażby.
Ta seria zawiera jeszcze więcej książeczek. Ja akurat wybrałam te cztery. I zobaczcie, też pięknie się mienią tutaj listki na okładce. Takie nawet banieczki, takie, tak, są i listki, takie banieczki, także jak dla dzieci pięknie zdobione. No, mnie samej oko się śmieje do tych książek. Ja bardzo lubię książki, które są tak pięknie wydane i to pobudza też no, wyobraźnię. Zdecydowanie tak. Wiadomo, że tekst buduje nam tu wyobraźnię, ale obrazki pomagają w tym jeszcze bardziej sobie coś wyobrazić, dopowiedzieć, dowymyśleć, czy nawet zainspirować, tak? No, pokażę Wam jeszcze jak znaleźć szczęście. Czyli to, co widzimy na okładce, to ta kolorystyka, książeczka jest tak jakby utrzymana w tej kolorystyce. Ja bym tak to widziała. Te książeczki były w dobrej promocji, bo była taka promocja 2 za 40. One cały czas są w promocji, więc można skorzystać. I książka, która była bestsellerem już dawno, kilka lat temu, ja widziałam to szczególnie na kanale u Czytacza, ale dopiero teraz się na nią skusiłam. Śnieżna siostra Maja Lunde. Tak się chyba czyta imię i nazwisko autorki. Książka jest dosyć gruba. Jest ona też przeznaczona dla dzieci i też pięknie zdobiona ilustracjami. Są już kolejne części tej serii, bo to jest chyba jakaś seria z tego co wiem. Także myślę, że będę kontynuowała. I tu warto chyba wspomnieć właśnie o tych ilustracjach, że ilustrowała Lisa Aisato. Wiem, że to nazwisko pojawia się na wielu wydawnictwach i teraz nie jestem w stanie sprawdzić, ale zastanawiam się, czy na tym nowszym wydaniu, na tym ostatnim wydaniu opowieści wigilijnej, która była w przekładzie, w tłumaczeniu Jacka Dehnela, ale to zweryfikujemy. I ostatnia pozycja, która znalazła się w tej paczuszce, to jest właśnie wspomniany w poprzednim filmie Grinch, czyli Grinch skradł święta. I tutaj mamy tak wyglądającą książkę.
Ja na kanale Książkowy Freak dowiedziałam się, że podobno pierwotna, oryginalna postać Grincha jest biała. Że dopiero później wszedł zielony kolor. Nie wiem, nie sprawdzam, ale skoro Ola tak mówiła, to z pewnością ma potwierdzone informacje na ten temat. Ola też interesuje się między innymi książkami dla dzieci, zbiera je, lubi je, czyta, więc ufam jej, po prostu ufam jej i skoro tak mówiła, to widocznie tak jest. No i w sumie tyle. Pudełeczko puste, gdybyście chcieli sprawdzić. Więc ja za moment zbieram się, bo jeszcze mam przesyłeczkę do odebrania, więc prawdopodobnie zabiorę Was na ten ciemny już spacer. No bo nie ukrywam, praca z najwięcej czasu mi zajmuje i w czasie pracy trudno jest, żeby cokolwiek nagrać. A jak mam jakiś wolny dzień, to wtedy załatwiam tyle spraw, ile tylko mogę. A nie mam zbyt czasu często wolnego dnia. Natomiast teraz grudzień będzie kilka takich dni miał, więc postaram się je wykorzystać. A teraz kończymy to wejście i chodźcie ze mną na spacer. Zobaczcie, u nas wieczorem zaczął prószyć śnieg, ale nie wiem, czy nie razem z deszczem sobie spadał, bo na zewnątrz, na ziemi nie ma nic za bardzo, a było wcześniej tego więcej. Pójdę od razu wyrzucić śmieci i odbierzemy sobie przesyłeczkę. Myślałam, że będę szła i z wami rozmawiała, ale niestety większą część drogi jest po prostu ciemno i obraz jest bardzo, bardzo brzydki. Także wykorzystuję teraz światło latarni, żeby mogła do was powiedzieć, tak abyście mnie widzieli. Na zewnątrz jest bardzo przyjemnie. Można by powiedzieć ciepło w stosunku do tej pory roku. Nie wieje, to jest duży plus. Spadają z nieba takie delikatne drobinki śniegu, takie naprawdę mikroskopijne. Widać tylko właśnie pod światłem latarni, jak one spadają w dół.
I co? No i dzięki temu można pospacerować, więc odbiorę przesyłkę i może zabiorę Was na spacer taki dłuższy. Zobaczę, czy uda mi się właśnie to nagrać, czy nie. Może zabiorę Was, żeby obejrzeć wystawy sklepów, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy po zamknięciu z tych wszystkich sklepów należących do galerii tutaj po sąsiedzku, czy wystawy są oświetlone, bo przynajmniej Pepco wiem, że jest, zawsze tam jest zgaszone światło, jest ciemno, nic nie widać. A nie wiem jak pozostałe sklepy. Także idziemy po przesyłkę. No i już udało się. Mam przesyłeczkę, a w domu pokażę Wam, co tutaj jest. Także idziemy dalej. Zobaczcie, tutaj jest taki ładny neon i kiedyś go fotografowałam. I jedno z tych zdjęć właśnie dałam później na okładkę mojego albumu. I bardzo ładnie on wygląda, podoba mi się. O, widzicie, jak jest taka ciemność, to super to odbija. A zobaczymy, jak zmniejszę tutaj jeszcze światło. Super. No niestety, oprócz Rossmanna, bo panie są jeszcze w środku, tak wszystkie sklepy są wygaszone. No jeszcze w Action się świeci, bo panie tutaj coś sprzątają, więc no światło z siłą rzeczy się świeci, ale i tak coś możemy zobaczyć.
Jest na tyle ciepło, że zdjęłam sobie czapkę, bo zaczęło mi być zbyt ciepło, a nie chciałabym się spocić. Jak troszeczkę poczuję, że jest mi chłodno, to znowu założę. Powiem Wam, że chyba bardzo często używam ostatnio sformułowania powiem Wam. Takie mam wrażenie, jak montuję te filmy, to mam wrażenie takie. I tutaj mamy Tediego i mamy Action i bardzo lubię chodzić do tych sklepów, bo często, gdy potrzebuję ram, to znajduję tutaj w przystępnej cenie takie formaty, jakie mi są potrzebne. Nie zawsze, bo najtrudniej jest znaleźć format 45 na 30. Najwięcej jest 40 na 30, ale czasami potrzebuję zdecydowanie większych, więc chociażby 50 na 70. Więc tutaj są też z paszportu, a do niektórych zdjęć do paszportu jest mi niezbędne. Także teraz też przydałoby mi się przyjść, ale powiem Wam, że ciężko mi się wybrać, naprawdę. Jeszcze chciałabym jakieś rzeczy dokupić, które przydadzą mi się czy do prezentów, czy właśnie żeby coś się pakować, czy jakieś rzeczy takie do ozdabiania, bądź do domu. Takie, dzięki którym będę mogła... Ojej, tu strasznie <laughs> źle stanęłam. Dzięki którym będę mogła uporządkować pewne rzeczy. Tylko no, na to trzeba czasu, trzeba pochodzić, poszukać. Ostatnio byłam w Auchan i trafiłam na takie pudła, które można wsunąć pod łóżko. Przestrzenne, fajne. I wydaje mi się, że jeszcze jedno bym sobie to kupiła. No ale widzicie, żeby takie kupić, to musiałam uchodzić, wychodzić, tak. Musiałam przejść po kilku sklepach i przez kilka miesięcy w zasadzie, no nie dzień w dzień i nie wiadomo jak często, ale starałam się co jakiś czas, gdy byłam na zakupach, poszukać czegoś takiego. No i udało mi się trafić, więc nie wszystko od razu można kupić, ale zawsze coś się znajdzie, dzięki temu można coś posegregować, uporządkować, a w tym mieszkaniu jest mi to niezbędne. Idziemy dalej.
Tak jak obiecałam, jestem i już Wam pokazuję, co ja tutaj mam. Otóż paczuszka była, wiecie, zabezpieczona dobrze. Ja to już poobcinałam, porozcinałam, żeby było szybciutko. Więc jest książka z serii Uniwersum Metro, to jest chyba Metro 2033, Robert Schmidt, Otchłań. Także książka bardzo trudna do zdobycia. Trzeba było na nią długo polować. I to też jest zamówiony prezent. Także cieszę się, że już go mam wreszcie na miejscu. Także, kochani, na dzisiaj to wszystko. Nie przedłużajmy. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do następnego filmu. Hej!